Maria Konopnicka, Parasol. Wuj parasol sobie sprawił, ledwo w kątku go postawił, zaraz Julka, mały Janek, cap za niego, smyk na ganek. Z ganku w ogród i przez pola, het używać parasola. Idą pełni animuszu, Janek zamiast w kapeluszu, barankowej ojca czapce, Julka w czepku po prababce, do wiatraka pana Mola, a wuj szuka parasola. Już w ogrodzie żabka mała spod krzaczka ich przestrzegała. Deszcz, deszcz idzie, deszcz, deszcz leci, więc do domu wracać, dzieci. Mała żabka ta na czasie, jak ekonom stary zna się, i jak krzyknie deszcz, to hola, trza tęgiego parasola. Lecz kompania nasza miła wcale żabce nie wierzyła. Niech tam woła, niech tam skrzeczy, taka żaba? Wielkie rzeczy. Co nam wracać za niewola? Czy nie mamy parasola? Wtem się wicher zerwie srogi, dzieci w krzyk i dalej w nogi. Szumią trawy, gną się drzewa, to już nie deszcz, to ulewa, a najgorsza teraz dola nieszczęsnego parasola. W górę gną się jego żebra, deszcz nań chlusta jakby z cebra, pękł materiał, aż pod chmury wzniósł parasol pęd wichury. Darmo dzieci krzyczą, hola, łapaj, trzymaj parasola. Nie wiem, jak się to skończyło, lecz podobno niezbyt miło. Żabki o tym może wiedzą, co pod grzybkiem sobie siedzą. Prosim państwa, jeśli wola, do naszego parasola.